Cześć, dzieciaki! Ile tu jest ludzi! Ogromne tłumy, jakby na kogoś wszyscy czekali. Czekają podobno na wjazd króla. Tym królem usłyszałem, że będzie Chrystus. Wszyscy mają przygotowane gałązki i płaszcze, które będą rzucać przed nadjeżdżającym królem. Przyjedzie podobno na osiołku. No właśnie, dlaczego na osiołku, a nie na wielbłądzie? Może dlatego, że osiołek był też obecny w stajence i tak bardzo bliski jest Panu Jezusowi.
No, Włodku, bardzo radośnie wtedy było w Jerozolimie. Wszyscy cieszyli się z przyjazdu Pana Jezusa. Nawet krzyczeli takie ważne słowo. Czy pamiętasz, jak ono brzmiało?
Hosanna.
Dokładnie, Hosanna. A czy wiesz, co ono oznacza?
No właśnie nie.
Hosanna to wyrażenie czci, to wyrażenie radości, a nawet prośba o pomoc, nawet o zbawienie kogoś bardzo ważnego, w tym przypadku Pana Jezusa.
Pana Jezusa, którego traktowali jak króla, wjeżdża do Jerozolimy i chyba nie liczy na złotą koronę, choć koronę nosić będzie.
Tak, Włodku, na pewno nie będzie to złota korona, ale o tych wydarzeniach i o tym, co będzie miało miejsce później, dowiemy się w kolejnych dniach, na które Was serdecznie zapraszamy.